Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA21 Road to Glory. No, chwilkę mnie nie było, zaliczyłem wyjazd na Mazury, więc i filmy się nie ukazywały. Był co prawda wczoraj stream, no ale mamy trochę towaru do pokazania, którego nie widzieliście na streamie, a więc między innymi nagrody za Squad Battles, jak zwykle Elitka 1, a więc 30 tysięcy coinsów i dwie megapaczki rzadkich kart. Lecimy z pierwszą z nich. Czy wypadnie nam coś potężnego? No nie trafiliśmy jeszcze żadnej karty Festival of Football. No i z tej paki również nie trafimy, bo to będzie Pizzi, tak? Tak jest, 84. No okej, w miarę wysoko oceniona karta, ale nie na to oczywiście liczymy. Może w drugiej paczce zobaczmy przede wszystkim, czy będzie walkout. No nie będzie walkoutu. A, nie będzie nawet ekranów, a poleci nam pan Asenjo. Rewelka, rewelka. No, pootwieraliśmy też troszkę tych paczek, które można podglądać teraz, ale jak widzicie, z marnymi efektami nie wypadło z nich nic ciekawego, co zmotywowałoby nas do kupna. No, tutaj sytuacja wygląda tak, że z tego, co oglądaliśmy, czytaliśmy, to głównie wypadają dobre karty tym, którzy nie mają coinsów, no bo EA chce w ten sposób zmotywować ludzi, żeby sobie wydali na FIFA Points kasę. No u nas, jak widzicie, z paczki za 50 tysięcy jakiś tam Zakaria, no więc na pewno nie wydamy 50 tysięcy coinsów na taką pakę. No jak coś trafimy, to może. No a teraz to, co kochacie najbardziej, a więc gameplay. Junior musiał rozegrać jeszcze mecz w Division Rivals, no bo kończymy tam jakieś zadania. No i trafił sobie na taki oto skład Bajusz FC. No składzik nie jest jakiś tam słaby. Puszkarz w ataku. No zobaczymy. No zobaczymy, jak będzie szło. Wiecie, że to nie składy grają, tylko serwery. No i niestety zaczęło się najgorzej, jak się mogło zacząć, bo Ansu Fati nie do zatrzymania był, podał do Puszkasza. No i co? Mamy 1-0 dla naszego rywala już na samym początku meczu. No a w 13 minucie Aleksander Arnold wbiegał w nasze pole karne. Wan-Bissaka wszedł w niego ciałem. No i co? No i rzut karny. Witamy w FIFA 21.
No i podszedł do jedenastki Puszkarz, gdzie będzie strzelał. Zobaczmy, no strzelił niby blisko Schmeichela, ale także nasz duński bramkarz nie miał jak obronić tego uderzenia. W 22 minucie Junior skonstruował całkiem fajną akcję, którą wykończył George Best. No więc zmniejszyliśmy troszkę prowadzenie chyba węgierskiego rywala. No ale w samej końcówce pierwszej połowy, no zobaczcie, jak nam się rozlazła obrona. No i na to popatrzcie. No, Kyle Walker przepychany przez Ansu Fatiego jak dziecko. No i koniec końców Asensio strzela gola na 3-1. No ale w 70. minucie Ronaldo podał do Cantony, Cantona znowu do Ronaldo i jest już tylko 3-2. No Junior gra do końca, no, bo liczy się każdy punkt w Division Rivals. A to 82 minuta, Bruno do Ronaldo, Ronaldo i mamy remis 3-3, a więc no ciężko było, ale się udało. A tu Wan-Bissaka rehabilituje się za tego sprokurowanego karnego. Podanie do Frenkiego. Czy się jeszcze uda skończyć tę akcję, bo już czas upłynął doliczony. Udało się. Ronaldo na 4-3. No i teraz Junior może pokazać cieszynkę naszemu rywalowi. No on oglądał przez cały mecz. To i my sobie chyba jedną powtóreczkę możemy tutaj zobaczyć. Tym bardziej, że tu już koniec meczu, tak jest, ostatni gwizdek. No i mamy wymęczone, bo wymęczone, ale raczej zasłużone zwycięstwo Ronaldo z hat-trickiem. Miejmy nadzieję, że podobnie zakończy mecz Lewandowski przeciwko Szwedom. No i jak widzicie, dzięki rozegraniu tego meczu w Rivals udało się ukończyć w punktach przełomowych zadanie strzel w 200, za co dostaniemy paczkę Ultimate. No jak widzicie, Junior nie jest wielkim fanem Rivals. No, przez prawie rok rozegrał zaledwie 200 spotkań, w których strzelił gola. No ale paczka Ultimate wjeżdża. Są do trafienia całkiem fajne karty Festival of Football. No i zobaczmy, czy uda się tym razem. Przede wszystkim walkout, czy będzie? Jest. No ale to jest zwykły walkout. Hiszpania, bramkarz tym razem. No i wszystko jasne. David De Gea, 86, no porażająca karta z paczki Ultimate. No dobra, ale przyda nam się Hiszpan pewnie do przepalania, no bo grać to nim raczej w pierwszym składzie nie będziemy, no ale sobie przepalimy tę kartę. Gdzieś tam są jeszcze SBC do zrobienia ciekawe, więc przyda się. A zobaczmy, co poza bramkarzem United.
Rafa, Bale i w zasadzie tyle na tej stronie. No może jeszcze jakieś ekrany w duplikatach, tylko Oscar. No a więc szczerze powiedziawszy, mocno średnia, żeby nie powiedzieć słabiutka ta paczka Ultimate. No a tu zrobiliśmy jeszcze Hernandeza w zadaniach. No, karta Path to Glory, więc może dostać upgrade'y, chociaż już nawet teraz wygląda całkiem, całkiem nieźle. O, zobaczymy sobie walkout. No jak się nie da z paczek zobaczyć walkoutu zielonej karty, no to może w ten sposób <laughs> nas to zadowoli. No jeżeli by dostał upgrade o 2-3 punkty, no Francuzi mogą zajść daleko, więc może to być całkiem niezła karta. Polecamy ją zrobić. No a zrobiliśmy także godnych zwycięzców Festival of Football 2. Turniej fajny, szybko się to stosunkowo robi. Junior rozegrał chyba 5 spotkań, potem oddaliśmy jeszcze wygrane. No i zobaczmy, tydzień temu poleciał nam z tej paki Lothar Matthäus, no a teraz nie poleci nam walkout, <laughs> poleci nam karta Libertadores, jaka? Carlos Tevez, no rewelacja. A więc cały czas bez karty Festival of Football, może to się zmieni po zrobieniu SBC piłkarz 85+ do wyboru. Jak widzicie, przepalamy tutaj jakiegoś tam informa niewymiennego. No i zobaczymy. Jak się nie da z paczek, to może z takiego pika poleci coś wyżej ocenionego. No byle nie same 85, bo z naszym szczęściem to może być i tak. Zobaczmy. No jest to Robertson 87, no a poza tym same 85, więc Robertson troszkę uratował tego pika, ale oczywiście nie jest szczytem naszych marzeń Szkot. No to jak nie 85 plus player pick, no to może potrójna rozbudowa 87 plus. Jak widzicie, przepalamy De Gea, przepalamy tam Sterlinga 88. No więc miejmy nadzieję, że wypadnie nam chociaż jakaś karta wyżej oceniona niż 87, bo zaczynam mieć obawy, że może nam tutaj polecieć słabo. No ale zobaczmy, nie traćmy nadziei. No i co? No i co? No walkout oczywiście będzie, bo być musi. No ale nie jest to karta Festival of Football. Ojej, to jest Auba. A więc spełniły się moje niestety czarne przypuszczenia. Dostaliśmy z tej paczki najgorzej, jak się tylko dało. No bo skoro Auba jest na okładce, że tak powiem, no to poza nim W paczce będą też karty tylko 87, a więc kompletnie nieopłacalny interes. Jak widzicie, EA po prostu pluje nam w twarz tymi paczkami. No ale co zrobić, co zrobić? Zobaczmy, kto poza Aubą. Fabinho i Suarez. No rewelka. Nie wiem, jak wam leciało. Liczę, że dużo lepiej niż nam. No, życzę wam jak najlepszych trafów, no bo coś takiego to jest po prostu jakiś tam przykry żart. No a skoro nie mogliśmy trafić karty Festival of Football, no to jeszcze zabrałem się i zrobiłem srebrne gwiazdy, no bo ten Wirtz wygląda całkiem nie najgorzej. Zawsze karta zielona, kolejna w klubie, a może się przyda gdzieś tam do grania. Nisko niby oceniony, no ale oczywiście statystyki tej karty to jest jakieś tam 85, 86 pewnie, gdybyśmy mieli ocenić jej realny potencjał. No a poza tym Niemiec z Bundesligi, łatwo go gdzieś tam połączyć. No zobaczymy, jak Niemcom pójdzie na Euro. Teraz mają szansę na awans, więc ta karta może gdzieś tam jeszcze dostać jakieś upgrade'y, no ale oczywiście nie będziemy się tym specjalnie podniecać. Teraz my myślami już jesteśmy tylko przy meczu Polaków ze Szwecją. Trzymamy kciuki za naszych. No a ja się będę już z wami żegnał. Trzymajcie się. Na razie.